Zanim zaczniemy ten odcinek, to chciałbym wam powiedzieć, że organizuję konkurs na 100 robuxów. Jedyne, co trzeba zrobić, to zostawić łapkę w górę i subskrypcję wraz z dzwoneczkiem oraz napisać swój nick w komentarzu. Wyniki pojawią się w następnym odcinku, a ja już nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Hej, cześć, witajcie, z tej strony Tedy, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam cały nowy update. Pokażę wam nowe krainy oraz nowe jajka. A na końcu zrobimy sobie mały opening. Pierwszą z największych nowości są dwie nowe wyspy. Pierwsza z nich jest Candy Island, które wygląda tak. No i jak widzimy, bardzo fajna wyspa, lecz co mi brakuje, no to brak dużej skrzynki. Mapa sama w sobie jest bardzo ładna, ma taki tutaj swój klimacik cukierkowy oraz uważam, że nie ma tutaj za dużo skrzynek do jakiegoś ekspienia. Jeszcze nawet możemy sobie to zniszczyć, jak widzicie 350 tysięcy, także tak jak mówiłem, nie ma tutaj za dużo skrzynek do ekspienia, sami widzicie. Więc myślę, że możemy już sobie przejść do kolejnej wyspy. Kolejną wyspą jest Haunted Island. Nie wiem, czy to dobrze przeczytam, serio nie umiem tego przeczytać. Jest to po polsku nawiedzona wyspa, więc wchodzimy sobie i co dostajemy? Dostajemy tutaj takie cmentarzysko. No i pierwsze, co rzuca się w oczy, no to ta wielka skrzynia. Ja jestem mega zadowolony, że to zostało dodane, bo jak widzimy, to ma 12,5 biliona obrażeń trzeba zadać, aby ją zniszczyć, także mega fajne. I jeszcze jedna rzecz, trochę taka smutniejsza, jest to, że RIP Pet Simulator 2, ponieważ jak wiecie, Pet Simulator 2 jest trochę taką umarłą gierką na Robloxie, no i tutaj otrzymało swój grób, takie trochę smutne, no ale niestety tak czasem bywa. Także to by było chyba na tyle z tej wyspy. Tutaj jeszcze te sejfy mają dużo, bo one mają 800 tysięcy, prawie 1 bilion, ale jeżeli już chcemy mieć 1 bilion, no to lepszy jest Ancient Chest. To by było na tyle z tej wyspy i lecimy teraz sobie na opening jajek. Jeszcze przy okazji, jak tutaj jestem przy sklepie, to możemy zauważyć, że są tutaj podane ceny nowych petów. Ich nie będę kupować, ponieważ no ja mam lepsze i nie mam nawet tylu robuxów. Niestety, ale nie otrzymaliśmy nowego Game Passa. Jak po kliknięciu na niego pojawia nam się, że ten item nie jest w sprzedaży, także tutaj trochę minus. I to jest tyle ze sklepu. Okej, a więc myślę, że możemy już przejść do openingu. Trochę fantasy coinów mam, jednak czy na dużo mi wystarczą? No dobra, myślę, że sobie pootwieramy te jajko gold. Zobaczę tylko auto delete. No myślę, że na razie zostawię, to nic tutaj nie będę ustawiał. I co, ja wam to przyspieszę i widzimy się już za chwilę. Jak widzimy, no dużo, na dużo mnie stać nie było, niestety, ale tylko nowych 10 petów. No i te pety mają takie staty, nie są jakieś lepsze od tych, co mam, ale myślę, że idziemy zaraz zrobić z nich rainbowa. Dobra, a więc idziemy sobie zrobić rainbowa. Czy mi tylko będzie tutaj coś starczyło? No może tych, to tak mało ich mam, 88%, no i jak widzimy, udało się. I jak to wygląda? Jakie to ma teraz statystyki? 917, nie no dobra, Te pety są mega dobre, ale jak widzimy skrzynka, która ma 27,5 biliona, nie wiem, czy to będą jakieś super, więc ja muszę mieć tutaj same legendy, tutaj po milion. Będę się starał mieć takie i uwaga, ile ten ma? 934 tysiące. No nie jest złe, no i to jest chyba najlepsze, bo tutaj lepszych nie uzyskamy. Jeszcze spróbuję te wziąć. Dobra, może tutaj coś ciekawego wyjdzie. Ciekawe, jakie będą mieć statystyki. I uwaga, udało się i dostajemy 801. Nie są to naprawdę złe pety. O, takie sobie dwa założę. Myślę, że jak na razie jest dobrze, żeby sobie pofarmić i pozbierać więcej fantasy coinów. No i im będę tego mieć więcej, no to tym lepsze będą openingi. Na razie jest ok, jeszcze sobie, o, za to wezmę. Ok, a więc to byłby już na tyle z tego odcinka. Mega wam dziękuję za obejrzenie. Jeszcze chciałbym was zaprosić na Discorda, do którego link znajdziecie w opisie. I co, dzięki za oglądanie, no i cześć!